To już trzecia liturgia, jaką Kościół w swojej wielkiej dobroci pozwala nam w dzień Narodzenia Pańskiego przeżywać, tak byśmy mogli cieszyć się tym faktem, byśmy mogli smakować, byśmy mogli rzeczywiście celebrować. Celebrujemy tę mszę świętą z formularza Mszy Świętej w dzień. Ona ma swoje własne czytania. Przeczytaliśmy przed chwilą fragment prologu z Ewangelii według świętego Jana. Bardzo mocny, bardzo głęboki, bardzo znaczący, bardzo poruszający. Ale zanim o Ewangelii, pozwólcie, że cofnę się do drugiego czytania, do listu do Hebrajczyków. Tutaj pada bardzo ważne stwierdzenie. Autor listu do Hebrajczyków mówi, że wypełniają się dzisiaj dwa bardzo ważne proroctwa. Ty jesteś mój syn, ja cię dziś zrodziłem. To jest proroctwo z Psalmu drugiego. To słowo dziś ma dzisiaj szczególne znaczenie. Cała przepiękna tradycja Kościoła mówi w tym czasie Bożego Narodzenia i naucza o potrójnym przyjściu, o potrójnym narodzeniu Jezusa, o odwiecznym narodzeniu Syna Bożego w Ojcu. Na początku było Słowo i Bogiem było Słowo. Syn, który istniał od początku, przed wiekami, od zawsze, w tej przedwiecznej relacji z Ojcem. To odwieczne, przedwieczne narodzenie. Ale potem przyszedł czas, kiedy Syn Boży stał się człowiekiem.
To jest to drugie przyjście, które Kościół dzisiaj wspomina w sposób szczególny. To, które miało miejsce dwa tysiące dwadzieścia lat temu w Betlejem, za czasów panowania Oktawiana Augusta, narodziny Jezusa z Nazaretu, historycznie niepodważalne. Fakt historyczny, który się wydarzył. Narodziny odwieczne, te narodziny w czasie. Ale Kościół mówi, że jest jeszcze trzeci fakt narodzin, który dziś celebrujemy. To są te narodziny, które stają się tu i teraz, dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jak myślicie, gdzie one się, gdzie one mają miejsce? Znacie to Betlejem? Znacie ten żłób? Znacie jego smród? Znacie jego lęk? Zamknięcie, obawy, tęsknoty. Popatrzcie się po sobie. Żłób naszego serca. To jest coś, do czego jesteśmy dzisiaj zaproszeni, byśmy świętowali. Bóg przedwieczny staje się pośród nas. Na początku było Słowo, było przedwiecznie w Ojcu. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami w Betlejem. A potem dało moc tym, którzy je przyjęli, aby stali się dziećmi Bożymi. To znaczy to przyjście Syna Bożego tu i teraz do naszego śmierdzącego grobu, zatrwożonego grobu, zamkniętego y, żłobu, Powiedziałem żłobu, grobu, nie bez znaczenia i nie przez pomyl- nie przez pomyłkę. Jest głęboka analogia w tradycji wschodniej. Żłób i grób. Jezus, który był położony w żłobie, był owinięty w pieluszki jak człowiek, który, który był powinieny, który był owinięty, przy, przygotowany na śmierć. Jezus położony w żłobie chce dotknąć grobu twojej śmierci. I robi to po to, nie po to, żeby cię nastraszyć. Przychodzi po to nie po to, żeby, żeby z góry popatrzeć na twoją śmierć, żeby się przerazić, żeby, żeby popatrzeć ze zdumieniem, powiedzieć, ale żeś narobił w życiu, ale żeś jest dziwak. Ale przychodzi, żeby być z tobą solidarnym. Przychodzi, żeby dzielić z tobą ten los. Przychodzi, żeby pokazać, że jest Bogiem bliskim, że jest Emmanuelem, że jest Bogiem z nami. Żebyś mógł, żebyś mogła, uwaga, stać się na powrót dzieckiem Boga. Zgodzicie się ze mną, że żłób, że stajnia nie jest miejscem, do którego chętnie zaprosilibyśmy Pana Boga. Nikt z nas nie zaprosiłby gości do stajni. Zazwyczaj zapraszamy gości na salony. Pana Boga zapraszamy do pięknie przystrojonych kościołów, do świątyń. Te wszystkie miejsca, które nas bolą, które wiążą się z naszą śmiercią, z naszym grzechem, najchętniej byśmy zamknęli, zapieczętowali na siedem pieczęci. Musiał przyjść baranek, który te pieczęci otworzy wcieleniem, który dotknie żłobu, grobu mojej śmierci, bym się stał dzieckiem, by dało mi moc, żebym stał się dzieckiem, synem. Po to przychodzi Bóg. Po to staje się człowiekiem tu i teraz, dzisiaj, by dzielić się swoim życiem, nie po to, żeby ocenić. I dobrze jest, jeśli my to naprawdę zrozumiemy. Jeśli zaprosimy Jezusa do naszego serca, jeśli Go tam wpuścimy, żeby nas wewnętrznie porządkował.
To znaczy, oczywiście łatwiej byłoby nam zamknąć te przestrzenie naszego życia, udawać, że nic się nie wydarzyło i że tego nie ma. I wielu z nas tak robi, ale potem przychodzi depresja, przychodzi cierpienie, przychodzi ból, przychodzi śmierć. Bo nie da się tak. Bo te wszystkie miejsca, które cię dzisiaj bolą, potrzebują miłości, potrzebują doświadczenia zbawienia. A Jezus przychodzi właśnie po to, żeby, to, żeby się to wydarzyło. Doświadczenie zbawienia. Więc jest pytanie, czy przychodzi dzisiaj w nasze życie Jezus? Czy Jezus się narodził? Przedwiecznie na początku było Słowo, Słowo zrodzone w Bogu. Oczywiście się narodziło. W Betlejem się Jezus narodził. Ale czy dzisiaj się Jezus ma prawo narodzić w nas? Czy my dajemy Jezusowi takie prawo w sobie? Czy Jezus ma prawo dzisiaj do naszego życia? Czy Jezus ma prawo do tego, żeby swoje Boże życie w nas mógł zrodzić, wzbudzić, tym życiem się z nami podzielić? Czy Jezus ma do nas prawo? Czy Jezus ma do ciebie prawo? Na ile dzisiaj jesteście wolni? Na ile dzisiaj jesteśmy wolni? Na ile możemy powiedzieć, że jesteśmy wyzwoleni, szczęśliwi? Na ile jesteśmy w stanie powiedzieć, że jesteśmy kochani? Jezus przyniósł nam wyzwolenie, że jesteśmy dziećmi Boga, synami Najwyższego. I druga rzecz, która jest związana z Ewangelią, bardzo mocna, to jest to, co zmienia przyjście Jezusa w rozumieniu Bożego Narodzenia. Rzecz niesłychanie ważna. Mówi nam święty Jan w, prolo- w prologu, że prawo przyszło przez Mojżesza, łaska i prawda przez Jezusa Chrystusa. Łaska i prawda przez Jezusa Chrystusa.
Jest przejście od prawa, nieraz pustego prawa, od litery do osoby, bo wiara jest relacją. Bo wiara jest relacją. Bo wiara jest odniesieniem. Bo wiara jest relacją. Relacją miłości. Relacją, w której wiesz, że jest ktoś obok ciebie, kto cię kocha, kto cię przeprowadza, kto jest w stanie oddać swoje życie za ciebie. Czym innym jest mieć odniesienie do, nie wiem, zimnych tablic dekalogu, a czym innym jest mieć odniesienie do osoby. Jezus przynosi to przesunięcie. Pokazuje, na czym polega nasza wiara. Jak ważne jest mieć obok siebie osobę. Myślę, że dzisiaj w sposób szczególny tego doświadczamy w czasie tej pandemii, w czasie rozłąki, w czasie dystansów. Odkrywamy, jak niesamowicie ważne jest mieć kogoś obok siebie. I że druga osoba w tym znaczeniu jest dla nas niesamowicie wielką łaską, że jest dla nas darem Boga i że w żaden sposób nie można sobie tego zasłużyć, wykupić, zakupić, że po prostu jest ci to dane. Jezus nie ofiaruje ci, nie zaprasza cię do takiej drogi, że nie mówi, tu daję ci dekalog, chodź za mną. Mówi ci, daję ci moje serce, które bije, które zna twoje życie, które zna twój ból, bo je dotknęło, bo weszło, bo zmierzyło się z tym bólem. Właśnie w tajemnicy żłobu, w tajemnicy nocy betlejemskiej zmierzyło się z całym cierpieniem, z całym lękiem, z całą twoją niemocą, z całą twoją bezsiłą. Czy można mieć doświadczenie bardziej bliskiego Boga? Boga, który jest czuły, Boga, który chodzi obok nas. Bóg proponuje nam drogę obok.
Bóg nie proponuje nam relacji z prawem. Bóg proponuje nam relację z samym sobą, z sercem, które jest dla nas przebite, które nam mówi: kocham Cię, każdego dnia wyznaje nam miłość. I na tym polega prawo Bożego Narodzenia. Wszystko inne jest odpowiedzią. Wszystko inne w naszej wierze jest odpowiedzią. Reguły są odpowiedzią. Prawo jest niesamowicie ważne, ale ono musi być odpowiedzią na relację, w której rozumiem, że jest ktoś obok mnie, kto mnie kocha. Idę za nim, ponieważ rozeznaję, że on mnie kocha, że daje za mnie życie, jak daje za was życie teraz na tej Eucharystii. Przesunięcie absolutnie niesamowicie ważne. To przynosi wcielenie Jezusa. Jezus zdecydował się na ten, Bóg zdecyduje się na ten niesamowicie ważny krok, byśmy nie mieli wątpliwości, kim jest Bóg. Ale byśmy nie mieli wątpliwości, kim jesteśmy my w oczach Boga. Proszę was, nigdy o tym nie zapominajcie. Nie zapominajcie, kim jesteście w oczach Boga. Błogosławmy dzisiaj Pana Boga za dar Jego wcielenia i prośmy całym naszym sercem, aby wcielał się w każdym z nas, abyśmy dali Bogu prawo do tego, żeby mógł dziś wcielić się w nasze życie, takie, jakim ono jest.